Obraz, który znajduje się w świątyni, datowany jest na tysiąc sześćset trzydziesty rok. Jest taka legenda, która opowiada, w jaki sposób obraz znalazł się tutaj w Hodyszewie. Ta legenda pochodzi z dziewiętnastego wieku i opowiada o tym, że obraz zjawił się rolnikowi, który orał pole, zjawił się na lipie. Ten rolnik, który zobaczył przepiękny obraz Matki Bożej, przyniósł go do kaplicy, do Kiewłak. To jest kaplica, która była tutaj w pobliskiej wiosce, obecnie należącej do parafii. Ale obraz po, po jakimś czasie zniknął z tej kaplicy i wrócił na to samo miejsce, na lipę, gdzie został znaleziony. Mieszkańcy zrozumieli, że Matka Boża chce, żeby dla niej w tym miejscu został, została wybudowana kaplica i kościół. tysiąc sześćset trzydziesty rok, kiedy jest tutaj Matka Boża Chodyszewska, to jest czas, kiedy w świątyni modlą się unici, grekokatolicy. I ta modlitwa unicka, która zresztą gromadzi tutaj mieszkańców z całej okolicy, przyjeżdżają tutaj też pielgrzymi, aby oddać cześć Matce Bożej z Mazowsza, przyjeżdżają pielgrzymi z Kurpiów. Ta modlitwa przed obrazem Matki Bożej trwa do tysiąc osiemset siedemdziesiątego piątego roku, kiedy Kościół zostaje przejęty po dekrecie carskim, zostaje przejęty przez Kościół prawosławny. W tysiąc osiemset siedemdziesiątym piątym roku prawosławni budują tutaj swoją świątynię, cerkiew prawosławną. Na początku obraz Matki Bożej nie zostaje umieszczony w cerkwi. Dopiero po dziesięciu latach od wybudowania cerkwi Matka Boża zostaje przeniesiona. Można się domyślać, że dzieje się tak dlatego, że kult Matki Bożej Chodyszewskiej, Matki Bożej wśród ludu Podlasia był tak wielki, że ówczesny proboszcz parafii prawosławnej Grzegorz Busma był zmuszony, aby umieścić Matkę Bożą w ikonostasie i tak przebudować cerkiew, jak to Opisuje w jednym z listów, aby ludzie mogli obchodzić obraz Matki Bożej na kolanach. Zresztą ta tradycja jest żywa do dnia dzisiejszego. Prawosławni są tutaj w Hodyszewie do roku tysiąc dziewięćset piętnastego, tuż po wybuchu wojny, kiedy zbliżają się wojska niemieckie do Hodyszewa. Ksiądz prawosławny razem ze swoimi pomocnikami ucieka na wschód. I e, najbardziej dramatyczną rzeczą tutaj dla wiernych Podlasia było to, że zabierają także ze sobą obraz Matki Bożej Chodyszewskiej. Aż e, obraz Matki Bożej dociera aż do Połtawy. I Opatrzność Boża chciała, że jeden z mieszkańców Hodyszewa, który wracał z zesłania, wstąpił do jednego z, z kościołów, gdzie zobaczył obraz taki, jaki znał od dziecka, obraz Matki Bożej Chodyszewskiej. Oczywiście on nie wiedział, że to jest Matka Boża z Hodyszewa. Wydawała mu się tylko bardzo podobna do tej, którą czcił od dziecka. I kiedy wrócił do, do swojej wioski, dowiedział się, że Matka Boża została wykradziona z kościoła, wywieziona na wschód. Powiadomił, powiadomił o tym księży. Wtedy już w parafii posługiwali księża katolicy, bo od roku tysiąc dziewięćset dziewiętnastego rozpoczęto tworzyć tutaj struktury Kościoła katolickiego. Rozpoczęły się starania o zwrot obrazu. Obraz wrócił najpierw do Warszawy. W roku tysiąc dziewięćset dwudziestym szóstym został przywieziony do Warszawy, najpierw umieszczony w cerkwi prawosławnej, ponieważ sądzono, że obraz pochodzi z kościoła prawosławnego. Ale bardzo szybko mieszkańcy tej ziemi, mieszkańcy Podlasia zaczęli prosić o zwrot obrazu tutaj do Hodyszewa. W tym czasie obrazem zajął się prezydent Mościcki, który dokonał renowacji obrazu i ufundował ramy do obrazu, które w tej chwili także znajdują się na, na obrazie Matki Bożej z Hodyszewa.
Obraz wrócił do Hodyszewa w maju tysiąc dziewięćset dwudziestego ósmego roku. I otóż przywitanie obrazu było niezwykle piękne. Przybyło wielu ludzi na stację do Szepietowa, to jest miejscowość leżąca od Hodyszewa dwadzieścia kilometrów. Witało tam obraz piętnaście tysięcy ludzi. W następnej miejscowości, gdzie była parafia, w Dąbrówce Kościelnej, czekało już na Matkę Bożą trzydzieści tysięcy ludzi. I w takiej wielkiej, kolorowej procesji, bo ludzie przybyli na koniach, z banderią, ludzie byli przepięknie przygotowani, aby widać, ma-, witać Matkę Bożą przy poszczególnych kaplicach. W tej ogromnej procesji prowadzono Maryję tutaj aż do Hodyszewa. Umieszczono ją najpierw w kościele prawosławnym, w cerkwi prawosławnej, która tutaj istniała w tamtym czasie, ale napływ pielgrzymów do Hodyszewa spowodował, że ksiądz Marcjan Dąbrowski, ówczesny proboszcz, pomyślał o wybudowaniu tej przepięknej świątyni. Została ona wybudowana według projektu Oskara Sosnowskiego. Pracę rozpoczęto w latach trzydziestych i, i w zasadzie do wojny światowej zostały zbudowane mury i została ustawiona na kościele metalowa konstrukcja kopuły. Natomiast kościół przez długie lata, jeszcze po wojnie, były to czasy bardzo trudne, brakowało materiałów, ale brakowało też chyba odważnego człowieka, który by dokończył budowy tej pięknej świątyni. Dopiero ksiądz Garbowski podjął się tego dzieła. Świątynia została ukończona w tysiąc, pod koniec lat sześćdziesiątych. W tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym szóstym roku e, ksiądz biskup Łomżyński polecił, powierzył opiekę nad e, obrazem Matki Bożej Chodyszewskiej księżom palotynom, których zadaniem było przygotowanie obrazu do koronacji. Ta koronacja miała miejsce w roku tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym. Znamienną datą koronacji był dzień podpisania porozumień sierpniowych. Koronacji miał dokonać prymas kardynał Wyszyński, natomiast ze względu na podpisywanie porozumień, na rozmowy ze stroną rządową. Ksiądz kardynał musiał pozostać w Warszawie. W jego imieniu Matkę Bożą koronami papieskimi koronował trzydziestego sierpnia tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego roku kardynał Franciszek Macharski w obecności ponad stu tysięcy zgromadzonych pielgrzymów. Ściśle z sanktuarium w Hodyszewie związana jest też kaplica na tak zwanej Krynicy. Jest to miejsce, które uznawane jest za miejsce zjawienia się Matki Bożej. Tam na Krynicy wytrysło źródło, źródło z krystalicznie czystą wodą, z której do tej pory czerpią ludzie, którą sobie chwalą jako wodę smaczną, ale nie tylko, uznają tę wodę za wodę, która przynosi i przyniosła wielu ludziom łaskę uzdrowienia. Wielu ludzi używa tej wody właśnie z prośbą o uzdrowienie z różnych chorób, z różnych słabości, dolegliwości. I tam już od dawna, od wieku osiemnastego na pewno, stała niewielka kapliczka. Ona była kilkakrotnie przebudowywana, odbudowywana. Dzisiaj znajduje się tam kaplica, która najprawdopodobniej była dawną dzwonnicą Kościoła unickiego. To jest jedyna tak naprawdę pozostałość po unitach, którzy tutaj przez kilka wieków modlili się przed obrazem, przed wizerunkiem Matki Bożej Chodyszewskiej. Ludzie bardzo lubią przybywać tam do Krynicy, bo to jest takie miejsce ze stacjami różańcowymi, z dróżkami ku czci Matki Bożej. Tak jak mówią ludzie, odzyskują tam spokój, taki życiowy spokój, którego szukamy często w życiu, biegnąc od, do różnych spraw i od jednej sprawy do drugiej, biegnąc przez życie. Wielu ludzi tam przybywa, wielu młodych, wielu, wiele rodzin z dziećmi, po to, żeby tam pospacerować. My na Krynicy odprawiamy mszę świętą od uroczystości Zesłania Ducha Świętego. To jest też jeden z naszych odpustów, tylko takich mniejszych, o mniejszej randze. I tam modlimy się zawsze rano w niedzielę, śpiewamy godzinki, odprawiamy mszę świętą, aż do października, do Matki Bożej Różańcowej. Tam w okresie letnim też swoje miejsce znajduje ksiądz pustelnik, który przebywa na Krynicy. Bardzo wielu ludzi przybywa tam na Krynicę, aby porozmawiać z pustelnikiem, aby się gdzieś, można powiedzieć, w swoim życiu na chwilę zatrzymać, zadumać, porozmawiać troszkę o różnych sprawach, z którymi sobie ludzie często nie radzą.
Kult Matki Bożej Chodyszewskiej dzisiaj jest niezwykle żywy. To widać przede wszystkim przez liczbę pielgrzymów przybywających tutaj nie tylko na odpusty. W ogóle nasza parafia jest parafią bardzo małą. Liczy sobie około trzystu dwudziestu mieszkańców zaledwie. Natomiast w kościele w każdą niedzielę jest razem z naszymi parafianami ponad tysiąc pielgrzymów. Ponad tysiąc pielgrzymów, którzy tutaj przybywają często regularnie z różnych stron, często dojeżdżając po kilkadziesiąt kilometrów, po to, aby tutaj przed Matką Bożą zawierzać różne swoje sprawy. Staramy się też odpowiadać na różne problemy, które przynoszą ze sobą ludzie tutaj przybywając. Jednym z takich problemów jest problem uzależnień. Gdzieś tutaj przed Matką Bożą ludzie znajdują pociechę w tych różnych trudnych, często skomplikowanych sprawach. Dla nich tutaj w, pier- w każdą pierwszą sobotę miesiąca trwamy w takim czuwaniu nocnym, wieczornym. Modlimy się w intencji rodzin, które dotknięte są problemem alkoholi- alkoholizmu czy, czy różnych innych nałogów, bo dzisiaj to są różne skomplikowane sytuacje związane i z narkotykami, i, i z hazardem, i innymi trudnymi uzależnieniami. Chcemy też tutaj w tym roku miłosierdzia dokończyć projekt, który już w pewien sposób rozpoczęliśmy, projekt powstania, zorganizowania tutaj w Chodyszewie ośrodka pomocy właśnie osobom z uzależnieniami. Mamy nadzieję, że taki ośrodek powstanie tutaj w pobliskiej szkole, która już nie funkcjonuje jako szkoła, a pozostał po niej budynek. Akurat można powiedzieć, przeznaczeniem dobrym dla tego budynku byłoby powstanie takiego ośrodka. Innym elementem kultu Matki Bożej, która jest oblubienicą Ducha Świętego, jest powstanie też tutaj przy sanktuarium w Chodyszewie bardzo żywej wspólnoty Odnowy w Duchu Świętym. Wspólnoty, która tak naprawdę wyrosła z mszy świętych o uzdrowienie, które są tutaj odprawiane w sanktuarium w Chodyszewie w każdą drugą sobotę miesiąca i trzecią niedzielę miesiąca. Na te msze święte przybywa bardzo wielu ludzi, modląc się o różnego rodzaju uzdrowienie fizyczne, duchowe. Trzeci element tego, tego, tego kultu Matki Bożej to jest, to, to jest, to jest też trwanie tutaj na rozważaniu Słowa Bożego. To jest i modlitwa, i grupa biblijna, To, co chciałbym jakby podkreślić, ta, ta ogromna rzesza ludzi, która przyjeżdża do Hodyszewa, aby pojednać się tutaj z Bogiem. Czyli sakrament pokuty, który jest tutaj sprawowany codziennie oczywiście, ale szczególnie w tych okresach ważnych dla Kościoła, czyli przed świętami wielkanocnymi, czy w Adwencie przed świętami Bożego Narodzenia. Przybywają naprawdę ogromne tłumy ludzi po to, aby tutaj pojednać się z Bogiem. Pragniemy gorąco zaprosić wszystkich pielgrzymów do Hodyszewa, aby na pielgrzymim szlaku nie omijać tego pięknego sanktuarium, gdzie czczona jest Matka Boża Pojednania. Można tutaj chwilę odpocząć, można y, prosić Matkę Bożą o błogosławieństwo dla swoich rodzin, ale także błogosławieństwo dla naszej ojczyzny. Wiemy dobrze, jak w wielu wymiarach naszego życia potrzebne nam jest pojednanie. Myślę, że i Podlasie, i nasze sanktuarium, i okolica ma bardzo wiele do zaproponowania wszystkim pielgrzymom, którzy chcieliby troszkę odetchnąć. Odetchnąć też klimatem tego sanktuarium umieszczonego pośród pól, umieszczonego w przepięknej okolicy pośród lasów. Gorąco zapraszamy księża i bracia Pallotyni z Hodyszewa.